Jak przygotować się do zakupu pierwszego domu? Zakup pierwszego domu to jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu wielu ludzi. Proces ten może być skomplikowany i wymaga starannego planowania oraz przygotowania. W tym artykule omówimy kluczowe kroki, które należy podjąć, aby przygotować się do zakupu pierwszego domu. Planowanie budżetu, wybór odpowiedniej lokalizacji i nieruchomości, uzyskiwanie kredytu hipotecznego oraz kwestie prawne i formalności to najważniejsze kwestie przy zakupie nieruchomości. Planowanie budżetu i kosztów zakupu. Pierwszym krokiem w przygotowaniach do zakupu domu jest dokładne zaplanowanie budżetu. Należy uwzględnić nie tylko cenę nieruchomości, ale także dodatkowe koszty, takie jak opłaty notarialne, prowizje dla agenta nieruchomości, koszty ubezpieczenia domu, podatki od nieruchomości oraz koszty przeprowadzki. Warto również uwzględnić rezerwę na ewentualne remonty i naprawy, które mogą być konieczne po zakupie. Następnie należy określić, jaką kwotę jesteśmy w stanie przeznaczyć na zakup domu. Ważne jest, aby uwzględnić swoją zdolność kredytową oraz wysokość miesięcznych rat kredytu hipotecznego, które będziemy w stanie spłacać bez obciążania budżetu domowego. Dobrze jest także skonsultować się z doradcą finansowym, który pomoże w ocenie naszej sytuacji finansowej i doradzi w kwestii najlepszych źródeł finansowania. Warto również zarezerwować środki na zadatek, który zazwyczaj wynosi od pięciu procent do dziesięciu procent wartości nieruchomości. Zadatek jest wpłacany sprzedającemu w momencie podpisania umowy przedwstępnej i stanowi zabezpieczenie dla obu stron transakcji. Zadatek ten będzie później zaliczony na poczet całkowitej ceny zakupu domu. Wybór odpowiedniej lokalizacji i nieruchomości. Wybór odpowiedniej lokalizacji to kluczowy element procesu zakupu domu. Należy dokładnie zastanowić się, jakie są nasze priorytety i potrzeby związane z miejscem zamieszkania. Warto uwzględnić takie czynniki, jak bliskość do pracy, dostępność komunikacji miejskiej, szkoły, sklepy, parki oraz infrastruktura społeczna. Lokalizacja ma ogromny wpływ na komfort życia, a także na wartość nieruchomości w przyszłości. Kolejnym krokiem jest określenie, jaki rodzaj nieruchomości najlepiej odpowiada naszym potrzebom. Czy szukamy mieszkania w bloku, domu jednorodzinnego, bliźniaka, a może segmentu? Każdy z tych typów nieruchomości ma swoje wady i zalety, które warto rozważyć. Na przykład, mieszkanie w bloku może być tańsze i wymagać mniej obowiązków związanych z utrzymaniem, podczas gdy dom jednorodzinny oferuje więcej przestrzeni i prywatności. Warto także zwrócić uwagę na stan techniczny nieruchomości. Oglądając domy i mieszkania, należy dokładnie sprawdzić stan instalacji, dachu, okien, drzwi oraz systemów grzewczych i sanitarnych. Jeśli nie mamy wystarczającej wiedzy technicznej, warto skorzystać z usług profesjonalnego inspektora budowlanego, który przeprowadzi szczegółową ocenę stanu nieruchomości i wskaże ewentualne problemy wymagające naprawy. Proces uzyskiwania kredytu hipotecznego.
Uzyskanie kredytu hipotecznego to często nieodzowny element zakupu domu. Proces ten zaczyna się od złożenia wniosku kredytowego w wybranym banku lub instytucji finansowej. Warto porównać oferty różnych banków, aby znaleźć najlepsze warunki kredytowania, w tym oprocentowanie, wysokość rat oraz dodatkowe opłaty i prowizje. W trakcie procesu wnioskowania o kredyt hipoteczny bank ocenia naszą zdolność kredytową, biorąc pod uwagę takie czynniki, jak dochody, wydatki, historię kredytową oraz wysokość wkładu własnego. Ważne jest, aby dostarczyć wszystkie wymagane dokumenty, takie jak zaświadczenia o dochodach, umowy o pracę, wyciągi z konta bankowego oraz dokumenty dotyczące kupowanej nieruchomości. Po pozytywnej ocenie zdolności kredytowej i zaakceptowaniu wniosku kredytowego następuje podpisanie umowy kredytowej. Warto dokładnie przeczytać umowę i zwrócić uwagę na wszystkie jej zapisy, w tym warunki spłaty kredytu, możliwość wcześniejszej spłaty oraz ewentualne kary za opóźnienia w spłacie. Po podpisaniu umowy bank przelewa środki na konto sprzedającego, a my stajemy się właścicielami nieruchomości. Wskazówki dotyczące oglądania i wyboru domu. Oglądanie i wybór domu to kluczowy etap procesu zakupu nieruchomości. Warto odwiedzić kilka różnych nieruchomości, aby porównać ich stan, lokalizację oraz ceny. Przy oglądaniu domu należy zwrócić uwagę na stan techniczny, układ pomieszczeń, oświetlenie oraz dostępność naturalnego światła. Ważne jest również, aby sprawdzić stan instalacji elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej oraz grzewczej. Kiedy już zdecydujemy się na konkretną nieruchomość, warto przeprowadzić dokładniejszą inspekcję. Można poprosić sprzedającego o udostępnienie dokumentacji technicznej, planów budynku oraz informacji o przeprowadzonych remontach i naprawach. Warto również skonsultować się z profesjonalnym inspektorem budowlanym, który oceni stan nieruchomości i wskaże ewentualne problemy wymagające naprawy. Podczas oglądania domu warto również zwrócić uwagę na otoczenie i sąsiedztwo. Sprawdź, jakie są warunki dojazdu, czy w pobliżu znajdują się szkoły, sklepy, parki i inne udogodnienia. Warto także porozmawiać z sąsiadami, aby dowiedzieć się więcej o okolicy i jej specyfice. Wszystkie te czynniki mogą mieć wpływ na komfort życia i wartość nieruchomości w przyszłości. Kwestie prawne i formalności przy zakupie. Zakup nieruchomości wiąże się z licznymi kwestiami prawnymi i formalnościami, które należy załatwić. Po wybraniu nieruchomości i uzyskaniu kredytu hipotecznego następuje podpisanie umowy przedwstępnej, która zobowiązuje obie strony do zawarcia umowy ostatecznej w określonym czasie. Umowa przedwstępna zawiera wszystkie kluczowe ustalenia dotyczące transakcji, takie jak cena, termin płatności i warunki przekazania nieruchomości.
Kolejnym krokiem jest uzyskanie wyciągu z księgi wieczystej, który potwierdza stan prawny nieruchomości. Księga wieczysta zawiera informacje o właścicielach, ewentualnych obciążeniach hipotecznych oraz innych ograniczeniach prawnych dotyczących nieruchomości. Ważne jest, aby upewnić się, że nieruchomość jest wolna od jakichkolwiek obciążeń i że sprzedający ma pełne prawo do jej sprzedaży. Ostatecznym etapem jest podpisanie umowy notarialnej. Umowa ta jest sporządzana przez notariusza i musi być podpisana w jego obecności. Po podpisaniu umowy notarialnej następuje przekazanie środków na konto sprzedającego oraz wpisanie nowego właściciela do księgi wieczystej. Warto również pamiętać o obowiązku zgłoszenia nabycia nieruchomości do odpowiednich urzędów, takich jak Urząd Skarbowy czy gmina, oraz opłaceniu podatku od czynności cywilnoprawnych. Zakup pierwszego domu to złożony proces, który wymaga starannego przygotowania i uwagi na każdy etap. Planowanie budżetu, wybór odpowiedniej lokalizacji i nieruchomości, uzyskiwanie kredytu hipotecznego, oglądanie i wybór domu oraz załatwienie kwestii prawnych i formalności to kluczowe kroki, które pomogą w bezpiecznym i satysfakcjonującym zakupie nieruchomości.